Witam serdecznie, dzisiaj chciałbym pokazać wam kolejną funkcję. Pamiętacie, jak mówiłem, w ostatnim filmie, że lubię słuchać książek? To przedstawię wam, mam nadzieję, że mi nie zdejmą filmu. Audioteka.pl. Audioteka.pl to program do słuchania książek. Ten program tak wygląda. Zainstalujemy audiotekę. Audioteka. Zainstalujemy audioteka.pl już za chwilę i wam pokażę, że to działa. Że to potrafi czytać. Pozdrawiam moją nową subskrybentkę Martę. I otwieramy aplikację. Nowa odsłona aplikacji audioteka.pl w trybie ciemnym. Bardzo proszę, pobieramy. I to jest nasza audioteka, czyli sprawdzamy, można posłuchać. Zobaczymy, odtworzymy jedno nagranie. Patrzcie.
Audioteka przedstawia Wojtek Miłoszewski. Galaktyka. Reżyseria Grzegorz Drojewski.
I patrzcie, i patrzcie, i patrzcie, i patrzcie, że to naprawdę.
Narrator Krzysztof Stelmaszyk. W rolach głównych Kamil Kula, Marianna Kowalewska, Krzysztof Wakuliński, Marta Wągrocka.
I patrzcie, że to naprawdę działa. Zatrzymamy. Dziękuję. Dziękuję serdecznie za tyle z audioteki.pl. Mam nadzieję, że mi uda się i wrzucę ten film. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.